Cześć kochani i kochane, witajcie serdecznie. Ja nazywam się Agata, dla tych, którzy jeszcze mnie nie znają, to jest kanał Dziko Rodzimy. I na tym kanale dzielę się z Wami um, moją, moimi przemyśleniami, moją wiedzą, moimi doświadczeniami dotyczącymi przygotowania do porodu i w ogóle okresu okołoporodowego i tym, jak sprawić, żeby było to doznanie ekstatyczne, żeby było to doznanie transformujące nasze życie. Jeszcze zanim rozpocznę ten filmik, przypominam Wam, że dalej jeszcze jest otwarta rejestracja na pierwszą edycję procesu Dziko Rodzimy Ekstatyczny Poród. Jest to pięciotygodniowy proces przygotowania właśnie do porodu w ekstazie. Jeszcze obowiązuje na niego dwadzieścia pięć procent zniżki. Liczba miejsc jest również ograniczona, także rejestrujcie się. Wszystkie szczegóły znajdziecie w komentarzu pod tym filmem. Chciałabym z Wami porozmawiać bardziej o tym, jak chemia również naszego organizmu, jak to, co do niego wkładamy, czyli nasza dieta, ale na to też składa się to, jakie na przykład, na przykład używamy kosmetyki, generalnie z jakimi toksynami czy też innymi substancjami chemicznymi, które nie są wcale dla nas toksyczne, ale też pozytywne, spotyka się nasze ciało, wchłania je i jak to ma wpływ na przebieg również porodu, jak i ciąży, połogu i w ogóle tak naprawdę na nasze samopoczucie życiowe. Od razu chcę zaznaczyć również, że ja nie jestem specjalistą od żywienia, to nie jest jakby, to nie jest moja branża, to nie jest coś, czym się bardzo zajmuję i bardzo to zgłębiam, ale niewątpliwie jest to element, który wymaga poświęcenia specjalnej e, uwagi. I jest to też element, który ja osobiście zgłębiłam na swoim przykładzie, ale również na przykładzie znanych mi bezpośrednio, personalnie osób i dopatrzyłam się pewnego rodzaju zależności, doświadczyłam pewnych rzeczy i w tym filmiku chcę po prostu Wam o tym opowiedzieć. To jest moje osobiste doświadczenie i chciałabym, żebyście podeszli, podeszły do tego jako inspiracja, jako impuls do poszukiwania dalszych puzli tej układanki związanej również właśnie z dietą w ciąży i tym, jaki ona ma wpływ na poród, połóg i tak dalej. To teraz przechodząc do tematu diety, chciałabym opowiedzieć Wam o czymś, o czym prawdopodobnie większość z Was może nie, że nie słyszała, ale nawet nie poddawała tego jakiejkolwiek analizie, czy nie myślała o tym w ten sposób. Jeśli chodzi o dietę, ja osobiście od czterech lat odżywiam się w sposób, określiłabym to żywy. Niektórzy to nazywają dietą surową, niektórzy to nazywają witarianizmem, niektórzy bardziej frutarianizmem, ponieważ jest to mimo wszystko spożywanie produktów, które głównie są owocami i jakichś delikatnych, zielonych warzyw liściastych.
Sporadycznie są to produkty z mojej już perspektywy cięższe, czyli warzywa, na przykład tak jak na przykład pomidor jest owocem, marchewka jest warzywem, nie każdy o tym wie. Ja tak się od czterech lat odżywiam i absolutnie też muszę zaznaczyć i podkreślić, że nie chcę polecać takiej diety na ciążę. W sensie takim, że jeśli zaszłaś w ciążę, no to teraz ja zmieniam dietę na witariańską, na surową. Absolutnie nie, dlatego właśnie, że produkty żywe, surowe, do czego zaraz dalej przejdę, mają bardzo wysoką zawartość substancji, enzymów, wody, która wzmaga poruszanie się toksyn w naszym ciele. I zmiana takiej diety na etapie ciąży, czy zaraz przed, dosłownie za chwilkę, na chwilkę przed, jest po prostu niebezpieczna dla ciebie i dla dziecka, dlatego absolutnie nie wolno dokonywać tak drastycznych zmian, co nie znaczy, że nie warto wprowadzić do naszej diety produktów, które zawierają więcej właśnie tej żywej wody, tych enzymów, ale do tego przejdę za chwilę. Ja uważam i na przykładzie wielu osób, które osobiście znam i na moim własnym przykładzie, że bardzo dobrze działa um, tego rodzaju dieta roślinna, właśnie pomagająca pozbywać się toksyn e, dużo wcześniej przed ciążą, po to, żeby ułatwić zajście w ciążę i ułatwić okres ciąży i ułatwić poród i tak dalej, i tak dalej, ponieważ ona po prostu oczyszcza ciało, wzmacnia je, ale musi być proces konkretnego oczyszczania, konkretnej regeneracji i dopiero potem zajścia w ciążę. Więc naprawdę podejść do tego tematu świadomie i absolutnie ym, nie wyznaczaj sobie teraz takiej, takiego celu, że to, to teraz przejdę na takie odżywianie, bo to może być po prostu niebezpieczne i nieprzyjemne. Ale ja na takiej diecie jestem, znaczy diecie, ja tego nie chcę nazywać dietą, po prostu jem te rzeczy, które mi służą, nie chcę się kategoryzować w żaden sposób, bo dieta mi się kojarzy z czymś sztucznym, restrykcyjnym, a to absolutnie nie o to w tym chodzi. W każdym razie, nawiązując do tej diety i tego, jak ja uważam, że ona również miała bardzo pozytywny wpływ na moją ciążę i na mój poród, zwłaszcza że mam też to porównanie jedzenia y, i bycia na takiej, na takim powszechnym sposobie odżywiania się, ciąży, porodu i połogu, i mam tę perspektywę drugą i widzę ogromną różnicę. O co tak naprawdę najbardziej chodzi w tym, jedzeniu tego rodzaju produktów. W naszej kulturze jesteśmy głównie skupieni na, powiedzmy, takiej, jakbym miała to porównać do czegoś, czy jakoś to nazwać, na takiej energii prana, czyli prana to w jodze, wszyscy wiemy, jest coś takiego, co nas odżywia, co do nas przychodzi, czym się karmimy. I my jesteśmy cały czas skupieni, też zwłaszcza na etapie ciąży, na tym, że ja muszę jeść, że ja muszę dostarczać składników odżywczych, że ja muszę się karmić, karmić, karmić. A nie ma takiej um, treści w naszej kulturze, takiej e, powiedzmy ogólnej, powszechnej, związanej z tym, że w naszym ciele również egzystują inne energie oczywiście też, które na przykład w jodze, w ajurwedzie są wspaniale opisane, ale egzystuje przede wszystkim właśnie prana, karmię się, dostarczam, ale bardzo ważna jest też energia apana, tak ją określają w jodze, czyli energia, która związana jest z wydalaniem, z pozbywaniem się. Czyli mamy tę świadomość i skupienie swojej uwagi na karmieniu się, ale nie mamy kompletnie świadomości pozbywania się, wydalania, oswabadzania z naszego ciała. I jeżeli te energie są w dysbalansie, no to nasze ciało również jest w dysbalansie i to dotyczy też jedzenia. My nie mamy świadomości tego, że to, co my zjemy, nie tylko ma nas budować i dodawać nam energii i nam służyć, ale ma też pomagać nam potem wydalać. Konstrukcja jedzenia naturalnego e, zwierząt dziko żyjących, czy też tak naprawdę w istocie ludzi jest taka, że ja nie tylko jem i dostarczam, ale też dostarczam składników, substancji, które pomagają mi potem pozbywać się z tego z organizmu. A najważniejszą taką substancją, która pomaga się pozbywać tego z organizmu, jest woda. I produkty współcześnie zwłaszcza spożywane są suche, są pozbawione wody, są również przetworzone na tyle, że raz już obróbka cieplna pozbywa ich enzymów trawiennych, a i wielu innych substancji, które są stworzone po to, żeby współgrały, żeby nas odżywiły i pomogły się tego pozbyć. Są również e, współcześnie produkty są rafinowane, są tak wysoko przetworzone, że poza tym, że są suche i pozbawione tej wody, to jeszcze są pełne substancji, które nie współgrają ze sobą w formie kompleksowej, której, które nasz organizm dostaje bardzo często w za dużej ilości. Nam się wydaje, że my jak zjemy coś skoncentrowanego, to dostarczymy sobie taką dużą dawkę składników, która nas tak wzbogaci, a to tak nie działa, dlatego że organizm, dla organizmu jest, jest to nierozpoznawalne i zazwyczaj On jeszcze, żeby zutylizować nadmiar tych składników, musi zaczerpnąć wody, dlatego że one są pozbawione wody z wewnątrz swojego ciała, ze swoich komórek, czyli odwodnić się, żeby coś strawić. I dlaczego jest to tak ważne w kontekście porodu? Jeśli my na co dzień jesteśmy w energii głównie właśnie brania, czerpania, wkładania w nasze ciało, a nie mamy rozbudzonej tej energii apany, która jest właśnie w tym obszarze dołu brzucha, czyli nie wypróżniamy, nie trawimy odpowiednio jedzenia. No i na przykładzie jedzenia jest to mm, dla nas najbardziej dostępne, dlatego że to na, na poziomie fizycznej manifestacji dotyczy właśnie jedzenia, czyli wydalania, bezpośrednio robienia kupy, siku i, i wszystkiego, co z nas wychodzi w dole naszego ciała. Natomiast w aspekcie takiej energii em, emocjonalnej, bym powiedziała, to również jest powiązane w ogóle z naszą umiejętnością odpuszczania czegoś, pozbywania się tego, co nam nie służy na takim poziomie również energetycznym, duchowym, emocjonalnym. I w kontekście porodu jest to mega istotne, dlatego że poród jest po prostu najintensywniejszym objawem tej energii Apana. Żeby on zadział się łagodnie, my musimy właśnie użyć tej energii Apana, po prostu oswobodzić, wydalić z naszego ciała coś, coś, dziecko, w najbardziej intensywnym jej wyrazie, jakikolwiek, jakikolwiek kiedykolwiek może zaistnieć tak naprawdę w człowieku. I dlatego jest to tak transformujące również na poziomie psychicznym i emocjonalnym, dlatego że otwiera kobietę na odpuszczanie w życiu, w kontroli życiowej. To jak ja mówię też o energiach, to y, wiele osób, y, nie wiem, może myśli o jakiejś ezoteryce, magii, nie wiadomo czym, ale to wszystko jest połączone. My jesteśmy połączonymi naczyniami. Jeżeli ja na co dzień mam problem ze strawieniem pełnym mojego pokarmu, jeżeli mo- przez moje jelita nie przechodzi kał, nie wydala się z ła- w łagodności, w przepływie wszystko ze mnie, to po prostu zadziewają się na poziomie fizyczno, na poziomie takim właśnie neurologiczno, endokrynno, mięśniowym, jakieś schematy po prostu zachowania się tego obszaru ciała, które potem bezpośrednio się przekładają po prostu na poród. A w samej ciąży jest to jeszcze trudniejsze tak naprawdę, ponieważ jest tam dziecko, jest tam mniej miejsca, bardzo często kobiety mają zaparcia, jest tam taka stagnacja. I my zwłaszcza do porodu Nie powinnyśmy pozwolić sobie na tę stagnację, dlatego że ta stagnacja na poziomie jelit, na poziomie wykorzystania tej energii takim codziennym, ona się potem przełoży po prostu na poród, że będzie trudniej organizmowi wypuszczać tam energię, jeśli mówię o energii, przesyłać pewne impulsy tak naprawdę nerwowe, żeby wszystko się tam rozluźniało i wydalało w odpowiedni sposób. Dlatego w kontekście diety moim zdaniem bardzo służy temu zwiększenie albo w ogóle <laughs> jedzenie tylko i wyłącznie produktów, które są pełne naturalnej wody, które są pełne naturalnych enzymów. I ja osobiście um, już byłam długi czas na, takiej, na takim sposobie odżywiania, zanim zaszłam w ciążę. Osobiście znam mnóstwo kobiet, które również się tak odżywiają i mają dzieci zdrowe, zdrowe ciąże, łagodne, bezbolesne również porody, co oczywiście nie jest efektem tylko i wyłącznie diety. Jest to również efektem tego, że zazwyczaj taki sposób odżywiania się łączy się z w ogóle rozwojem świadomości, z zmianą przekonań, z otwartością na, na wychodzenie poza schematy. Więc to jak najbardziej także posłużyło tym kobietom, żeby się na to otworzyć. Nie tylko sama dieta, ale jest to też puzelek bardzo istotny, związany właśnie z tą energią, o której mówię, z tą świadomością, że to, co ja wkładam, ma mi też służyć, żeby się tego pozbyć. A jeżeli ja wkładam do swojego ciała suche, pozbawione wody, ciężko strawne, to mam problem, mam stagnację. Każdy, każdy człowiek współcześnie i wcześniej też spożywa produkty, które nie są naturalnie dostosowane do układu trawiennego człowieka. Ma złogi kałowe wewnątrz ciała, które nie tylko nas jakby powodują właśnie tę stagnację i nas trują od środka, wytwarzając po prostu substancje toksyczne poprzez to, że gniją, że są tam latami, ale też to jest taka stagnacja właśnie na poziomie energetycznym, na poziomie tego, jak przepływają neurony w tamtym obszarze, te impulsy nerwowe, to o to chodzi. Jeśli ja mówię o energii, to nie jest jakaś magia, ezoteryka, to jest po prostu um, bardzo często określane w taki mniej naukowy sposób, taki sięgający trochę do na przykład filozofii wschodu bardzo często, która opisuje to w taki sposób, żeby to było łatwiej sobie wyobrazić, ale w dalszym ciągu można by było to przełożyć na współczesną naukę na przykład i wiele osób to robi. Ja również bardzo polecam i wiem, że to się bardzo dobrze sprawdziło u wielu kobiet.
Jeżeli jesteś na etapie ciąży i jesteś na kompletnie powszechnej diecie, to uważam, że bardzo wartościowe jest zrezygnowanie z dwóch produktów, z soli i z olejów. Dlaczego z soli i z olejów? Dlatego, że są to dwa produkty, które są najbardziej odpowiedzialne właśnie za takie odwodnienie naszego ciała. Sól ma na nas taki wpływ odwadniający, dlatego że ciało, żeby zutylizować ją, ona nie jest dla nas naturalna, to jest po prostu skała, to jest po prostu kamień. Organiczna sól jak najbardziej jest nam niezmiernie potrzebna i jest jej najwięcej na przykład właśnie w zielonych liściach, ale w takiej formie kamiennej to jest coś, czego nasz organizm nie trawi. Oczywiście on w jakimś stopniu może to wykorzystać, niewielkim, i może z tego poczynić jakiś, jakąś zaletę, ale generalnie jest to dla nas trucizna. I ja zrezygnowałam kompletnie na etap ciąży z soli i to prowadzę do dzisiaj, bo po prostu czuję, moje ciało już jest tak wyczulone, że wiem, że ona wzmaga właśnie opuchnięcie w ciele, wzmaga stany zapalne. Ja się czuję okropnie po zjedzeniu soli. Po prostu teraz dopiero robiąc sobie taki detoks, ja to czuję. Druga sprawa to są oleje. Nasz organizm również nie jest dostosowany do trawienia tak dużej ilości skoncentrowanego tłuszczu. To jest nienaturalne. W naturze byśmy w życiu nie spożyli oleju i to również strawienie tego wymaga zaczerpnięcia z ciała dużej ilości wody. I te dwa produkty, jeżeli się z nich zrezygnuje, również łączą się z tym, że jednocześnie rezygnujemy z jedzenia przetworzonych rzeczy, rezygnujemy z jedzenia suchych rzeczy. Soli pełno jest również w chlebach, ciasteczkach, paluszkach, tego rodzaju produktach, więc to się automatycznie łączy z, re- z rezygnacją z rzeczy, z których jak zrezygnujemy, a, a, absolutnie nic nam się nie stanie, jeśli z tego zrezygnujemy, po prostu. Wtedy zaczynamy jeść na przykład, jeżeli jecie dalej gotowane pożywienie, kasze, które są ugotowane na przykład na wodzie, jakieś lekkostrawne typu quinoa, jaglana, czy też na przykład bataty, jakieś takie korzeniowe warzywa, które też mimo wszystko na przykład tej wody będą zawierać więcej niż zjedzenie chrupek i są generalnie lżej strawne przez nasz organizm, czyli też nie potrzebują aż takiego intensywnego zaczerpnięcia wody z organizmu. Wiele jest takich kobiet, którym moja znajoma Aleksandra, która też jest w trakcie nagrywania dla Was swojej historii porodowej, Również od wielu lat właśnie na diecie surowej, dała taką radę swoim znajomym: słuchaj, odstaw sól, odstaw oleje na czas, w ogóle najlepiej na zawsze, ale odstaw teraz, jak jesteś w ciąży. I każda z tych kobiet miała o wiele łagodniejszy poród, miała o wiele łagodniejszy przebieg ciąży, nie miała żadnych niedoborów. Zauważcie, jak często jest tak, że kobieta ma anemię na przykład, bierze żelazo i dalej ma tę anemię, więc to naprawdę nie jest kwestia do końca tylko i wyłącznie tego, co my wkładamy do naszego ciała, ale jak my utylizujemy to, co jest w naszym ciele, stwarzając wtedy przestrzeń w jelitach na to, żeby to się w ogóle przyswajało. Jeśli nasze ciało musi wykonać pracę na to, żeby czyścić cały czas jelita, żeby pobierać wodę z organizmu, elektrolity z organizmu, no to wtedy faktycznie mogą być większe tak naprawdę problemy z przyswajalnością, a to o tę przyswajalność głównie chodzi. Ale tak jak powiedziałam, ja nie chcę jakoś bardzo rozwodzić się na ten temat, dlatego że nie zajmuję się tym aż tak głęboko i aż tak profesjonalnie. To jest tylko dla Was takie hasło, które rzucam do przemyślenia. Pod tym filmem wrzucam również w opisie dla Was kilka bardzo wartościowych filmów ludzi, którzy na mojej drodze niezwiązanej z porodem, bardziej związanych z dietą, otworzyli mi klapki na postrzeganie właśnie pewnych aspektów związanych z odżywianiem się. Wrzucam Wam również link mojej, mojej bardzo dobrej znajomej Agnieszki, która podzieliła się swoją, swoim porodem również publicznie i prowadzi też kanał, gdzie głównie skupia się na odżywianiu i również bardzo Wam ją polecam. Agnieszka Kirchner. Podlinkowuję ją również w opisie. Dla osób, które chciałyby mieć takie wsparcie właśnie na przykład jeszcze przed zajściem w ciążę, czy też już w samej ciąży, jak mądrze i zdrowo podejść do właśnie tego aspektu wsparcia się od strony dietetycznej, podlinkowuję Wam także Ullenkę, która bardzo ten temat zgłębia i ma ogromną wiedzę odnośnie tego, co jeść i jak jeść, żeby wspierać nas w tym procesie zmiany diety, ale bezpiecznie, tak żeby nie zrobić sobie krzywdy, co jest niezwykle istotne właśnie na etapie ciąży czy przed ciążą. Myślę, że ona również może doradzić, jak zrobić to w sposób taki, żeby sobie nie zaszkodzić po prostu, więc także Wam podlinkowuję w opisie. No i gorąco Was zachęcam do tego, żeby zgłębić ten temat, żeby pomyśleć właśnie o tym w kategorii tej prany i apany, tej apany, o której nie myślimy na co dzień. Dla mnie to było po prostu objawienie, jak się pojawiła dla mnie ta apana. Prana się często pojawia w kulturze, mówimy prana, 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 nie mówimy o apanie nic. Nie, do, nie rozumiemy tego, że my musimy również się pozbyć z naszego ciała.
I podkreślam jeszcze raz, to jest bardzo pomocne i istotne w kontekście porodu, żeby odblokować energię Apana, która jest nam właśnie potrzebna do porodu i która jest tą samą energią, którą wykorzystujemy na co dzień w takich sytuacjach wydalniczych. E, więc jeżeli my jej nie odblokujemy na takim codziennym poziomie, to będzie miało bezpośrednio przełożenie na to, jak będzie wyglądał po prostu poród. I nie jest to żadna magia, to jest po prostu to, jak tam funkcjonują przepływy informacji, głównie związanej z przepływem neuronów, właśnie impulsów do tamtego obszaru dołu brzucha. Więc to jest takie dla Was hasełko na dziś, nie jakoś bardzo przeze mnie rozwinięte. Teraz już mój głos wraca do normy, więc zabieram się z powrotem za nagrywanie medytacji dla Was. Pojawią się jeszcze dwie medytacje darmowe, reszta będzie już dla Was do kupienia, ale myślę, że również w na tyle korzystnej cenie, że będziecie mogły z tego swobodnie um, korzystać i pozwolić sobie na to. Zapraszam Was serdecznie do śledzenia mnie na Instagramie i Facebooku, gdzie staram się być codziennie i ładować w Was jeszcze więcej cudownych inspiracji, które otwierają Was do przeżywania tego okresu całego okołoporodowego w ekstazie. Dzisiaj to by było na tyle. Dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!